Do Polic zawitało ostatnio kilka znanych twarzy. Najpopularniejsza niania Krystyna Zawadzka, znany detektyw Malanowski, ale nie tylko. Nowo otwarta Biblioteka Miejska zorganizowała cykl spotkań promocyjnych. Pomysł spodobał się Policzanom. W ramach zachodniopomorskich spotkań w bibliotece w środę dwudziestego trzeciego października w nowej siedzibie przy ulicy Bankowej pięć czytelnicy mogli wysłuchać prelekcji Doroty Zawadzkiej, popularnej superniani z programu telewizyjnego.
I pyta taka mama, ale za co mam go szanować? Ma tylko dwa lata. No za to, że jest. Bo jest człowiekiem, za nic więcej. Tylko za to. No ale to na szacunek musi sobie zasłużyć. Ja mówię, nie. Godność jest przyrodzona, rodzimy się z godnością i naszym rodzicielskim obowiązkiem jest tę godność w dziecku podkreślać, podtrzymywać i wychowywać go w szacunku do nas, do siebie samego i do innych ludzi.
Dorota Zawadzka jest z wykształcenia nauczycielką nauczania początkowego i psycholożką. Nieraz zaskoczyła widzów niekonwencjonalnymi metodami wychowawczymi. Jednak, jak twierdzi, najważniejsza dla dziecka jest niezastąpiona uwaga rodziców. Superniania mówiła także o zmianach mentalnych, jakie nastąpiły w ciągu ostatnich lat.
Za czasów, kiedy ja byłam mała, przemoc wobec dzieci, klaps, krzyki były, no niby to się nie podobało, ale były na porządku dziennym. Kiedyś się przy dzieciach paliło. Nikt nie mówił o tym, że nie można palić, bo palenie bierne jest niedobre. Inaczej się mówiło o żywieniu dzieci. W tej chwili jesteśmy dużo bardziej świadomi, dużo więcej wiemy. Nie zawsze dużo więcej chcemy się dowiedzieć.
Jak powiedziała Dorota Zawadzka, kiedyś w czasie zabawy z rówieśnikami na podwórku dzieci nie były tak kontrolowane jak dziś, bo nie było telefonów komórkowych. Dzieci miały więcej swobody, były bardziej samodzielne i odważne. Dziś królują komputery, które są towarzyszami dziecięcych zabaw. Dzieci zajęte grami komputerowymi nie chcą nawiązywać więzi z innymi. Rodzice często nie wiedzą, jak mają się zachować, by pomóc dziecku.
Powinny być takie miejsca, gdzie rodzic może pójść i zadać pytanie. Niekoniecznie musi to być psycholog oczywiście, chociaż z racji zawodu pewnie bym chciała, żeby tak było. Natomiast żeby mógł właśnie z innymi rodzicami pod kontrolą kogoś porozmawiać o tym, jak być wystarczająco dobrym rodzicem dla swojego dziecka, jak nie zrobić krzywdy, bo czasami intuicyjnie wydaje nam się, że coś powinniśmy zrobić, a potem się okazuje, że nie jest specjalnie dobre, bo już wiedza psychologiczna, teoretyczna mówi, nie idź w tym kierunku, nie róbcie tak, nie zachowujcie się tak, na przykład już wiemy, nie należy krzyczeć na dzieci, już wszyscy wiemy dlaczego, a to, że nam się to zdarza, to jest inna bajka.
Na spotkaniu Dorota Zawadzka zachęcała rodziców do czytania dzieciom. Czytanie nie ma żadnych wad, ma same zalety. Rodzice powinni czytać także tym dzieciom, które już potrafią czytać. Kolejnym gościem biblioteki był znany aktor Bronisław Cieślak, odtwórca między innymi roli Sławomira Borewicza i Bronisława Malanowskiego. Do Polic przyjechał razem z dwoma innymi artystami, Piotrem Piotrowskim i Dariuszem Rekoszem. Spotkanie odbyło się w ramach programu Zachodniopomorskie Spotkania w Bibliotece.
Przez telefon się jakiś czas temu dowiedziałem, że Police nas zapraszają. A ponieważ ja mam brata krok stąd w Szczecinie, dawno go nie odwiedzałem, No to przy okazji odwiedziłem i brata. Jeszcze jedziemy jutro gdzieś tam, a potem wracam do Krakowa.
Mieszkańcy, którzy przyszli na spotkanie, mieli okazję wysłuchać ciekawostek z planu filmowego zero siedem Zgłoś się i Malanowski i partnerzy. Na rzutniku ukazywane były najciekawsze sceny z tych kultowych seriali.
Pan kierowca to gdzie się uczył jeździć? W urzędzie skarbowym. Pan też? Ja w ogóle nie mam prawa jazdy.
Bronisław Cieślak jest jednym z bardziej rozpoznawalnych aktorów, zwłaszcza przez starsze pokolenie. Pamiętają go z kultowego kryminalnego serialu zero siedem Zgłoś się. Młodsi natomiast w Bronisławie Cieślaku widzą detektywa Bronisława Malanowskiego.
To już jest taki los, z którym się pogodziłem. No, no tak to się już dzieje, że jak, jak człowiek pokaże twarz w telewizji, a jeszcze w dodatku robi to często, a jeszcze w dodatku jest to serial, a jeszcze na dodatek popularny bardzo, no to taka etykietka się przykleja człowiekowi do czoła. Z początku mnie to nieco peszyło, potem się przyzwyczaiłem, a dziś jestem z tym całkowicie pogodzony, choć wynikają z tego sytuacje no, takie jakby drażniące. No, nie, mnie to w każdym razie, z całym uszanowaniem dla łaskawej widowni, przyjemności niespecjalnie sprawia. Wolałbym, człowiek każdy ma prawo do jakiejś tam anonimowości, a tu się ją traci.
Spotkanie trwało ponad trzy godziny. Dla osób, które choć trochę interesują się kryminałami i serialami z epoki P R L u, było to ciekawe doświadczenie.